Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutki filmik na temat nowej wersji kolorowej gry Tony Montezuma's Gold dla komputera Commodore 64. Gra pojawiła się całkiem niedawno. Jej premiera, czyli sprzedaż wersji pudełkowej, chyba jeszcze nie nastąpiła. Z tego co wiem, ma mieć miejsce niebawem, czyli zaraz w tym miesiącu. Natomiast już w chwili obecnej możemy kupić wersję cyfrową na stronie, którą tutaj Wam w tej chwili pokazuję, za 7 dolarów, czyli jakieś powiedzmy tam około 30 zł. <clears throat> Na tej stronie, jak widzicie, można kupić różne gry. Są także inne wersje tej Tonego. Tu jest jakaś darmowa, tu jest dla Atari, też darmowa, więc pewnie może jakieś demo. Free bonus, a nie, to są jakieś bonusowe, nie wiem, czy to są plansze. Natomiast tutaj widzimy, pojawiła się właśnie gra, o której jest mowa, czyli wersja kolorowa na Commodore 64 za tutaj jest 6 dolarów, ale oczywiście jak doliczymy sobie podatek, to tam wychodzi 7 z kawałkiem. I teraz jak to kupujemy? <clears throat> Klikamy sobie tutaj na tytuł gry. Otwiera nam się strona o grze. Możemy sobie oczywiście poczytać, wszystko jest w języku angielskim. Poniżej są jakieś tam komentarze. Tutaj mamy taki przycisk Buy Now, czyli jeżeli chcemy kupić, to sobie klikamy, tak, cena 6 dolarów lub więcej. Zaraz Wam powiem, dlaczego więcej. Jak sobie zjedziemy niżej, to nadal mamy tą samą opcję, plus ewentualnie download wersji demo, która nas akurat w tym momencie <clears throat> zupełnie nie interesuje. Jak sobie klikniemy na Buy Now, mamy tutaj okienko, gdzie minimalną kwotą, jaką musimy zapłacić za tą grę, to jest 6 dolarów. Oczywiście możemy sobie tutaj wpisywać kwotę, jaką chcemy, no, nawet za 6 milionów. Natomiast, o, coś mi tu zniknęło. Może stwierdzili, że za dużo. Natomiast możemy spróbować za 0. Natomiast jeżeli wpiszemy 0 i będziemy chcieli przejść do płatności, to dostaniemy informację, że musimy niestety wpisać 6 dolarów. Dodatkowo oczywiście możemy wesprzeć finansowo twórców tej gry od 1 do 10 dolarów. Ok. Poniżej wybieramy metodę płatności, czy PayPal, czy Pay with Card. Ja sobie wybrałem tą. <clears throat> A, przepraszam. Muszę wpisać te 6 dolarów.
Dobra, niech będzie 60. To i tak nie ma znaczenia, bo ja już kupiłem tą grę. Dalej wypełniamy wymagane informacje. Oczywiście możemy tutaj <clears throat> pisać nieprawdziwe informacje, natomiast no jest ryzyko, że wtedy ta płatność po prostu nie dojdzie do skutku z uwagi na to, że jak sobie naciśniemy Continue Payment, na następnej stronie jesteśmy proszeni o wpisanie numeru karty, terminu ważności oraz kodu, który jest, tego kodu trzycyfrowego, który jest na drugiej stronie karty. Być może system sprawdza <clears throat> tutaj te informacje, które tu wpisaliśmy, z informacjami, które podaliśmy na następnej stronie i jeśli się okaże, że <clears throat> osoba, która tu została wpisana, nie jest właścicielem tej karty, to być może po prostu ta transakcja nie dojdzie do skutku. Nie wiem, nie testowałem tego. W każdym bądź razie, jak już dokonamy zakupu, zostajemy przekierowani na taką stronę. Oczywiście podziękowania za zakup i tak dalej, i tak dalej. No i mamy opcję download <clears throat> pełnej wersji. Klikamy sobie na ten przycisk i gra nam się ładuje. Schodzi nam tutaj w postaci skompresowanego pliku w formacie zip. I co my tu mamy? Mamy tak, wersję na SIDA, <clears throat> strona AB i tu mamy jakiś certyfikat i tutaj mamy dwa obrazy dyskietek, tak? Pierwsza, druga, albo nie wiem, może być ta sama dyskietka, tylko po obu stronach. Nie pamiętam, jak to jest w Commodore. No i mamy instrukcję obsługi, czy jakiegoś manuala w języku angielskim. Informacje na temat gry, tak, jest to wersja trzecia, wydana 4 grudnia, czyli właściwie 2 dni temu. Z informacji wynika, że ta wersja działa na kartridżach z Commodore 64 128, tutaj dalej na Mini Maxi, czyli tej nowej wersji Commodore, na Seedzie, na Ultimate, Kung Fu Flash, na P1541, emulatorach i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś ma na to czas, to może sobie oczywiście poczytać i dowiedzieć się więcej informacji na ten temat. Ja to na razie pomijam, to jest dla mnie <clears throat> zupełnie nieistotne. Po rozpakowaniu, moi drodzy, mamy coś takiego, czyli dokładnie to samo co tutaj. I teraz jeśli chcemy sobie uruchomić grę, ja odpalam ją na emulatorze. Jeszcze nie zdążyłem jej nagrać na dyskietkę, także uruchamiamy ją w tym momencie w ten sposób.
I teraz tak, mamy do wyboru fast loader lub bez. Na emulatorze próbowałem wybrać tą opcję, natomiast w przypadku tej opcji gra się po prostu wiesza i nie chce się załadować, także wybieram opcję nie. I już widzimy, że mamy do czynienia z wersją kolorową. No, tutaj nam troszeczkę tryb monochromatyczny wskakuje, pewnie dla przypomnienia korzeni tej gry. Dobra, ja sobie to przewinąłem, dlatego że każdy z nas prawdopodobnie zna intro. Jest ono dokładnie takie samo jak w przypadku wersji monochromatycznej na Atari 65XE. Dobrze, tam wybrałem sobie kilka rzeczy, pokazałem Wam mniej więcej, jak to wygląda. Starałem się nie mówić w trakcie, kiedy gra muzyka, bo wtedy zakłóca mój głos i nie za bardzo go słychać. Włączyłem tylko efekty dźwiękowe, żeby nam muzyka nie przeszkadzała. <clears throat> Flip disc, hit fire. Aha, dobra, czyli tutaj A tyle, że ja nie wiem, jak tutaj się wgrywa na floppy. Zaraz zobaczymy. Modify current disk. No tak, kurczę. Add files. No tego nie przewidziałem. Desktop. Kurczę, gdzie to było? Retro backup. Dobra, jak to się wycofuje? Jak tu można wyjść z tego teraz? Joystick Tape Network. Load file, ok, czyli gdzie ja to mam nagrane, bo już nie pamiętam. Kurde, gdzie ja to mam? A, retro backup new folder, ok, dobra. To wracamy tutaj. Load file, retro backup. Gdzie ten nowy folder jest? Ok, i <clears throat> dobrze, musieliśmy przełożyć, że tak powiem, dyskietkę na drugą stronę albo włożyć drugą dyskietkę, bo wybrałem ostatni poziom, piąty. Wcześniej grałem tylko na pierwszym poziomie, w każdym razie, znaczy testowałem tą grę i tam nie było potrzeby, czy też konieczności zmiany dyskietki. No i dobra, słuchajcie, klawisze WASD, czyli prawo, lewo, góra, dół, spacja jest jako fire. Jeśli sobie tej opcji nie wybierzemy na ekranie początkowym, no to oczywiście domyślnie ustawiony jest joystick i ja na przykład bym sobie nie mógł w tą grę wtedy pograć, bo tutaj nie mam podłączonego joysticka. Dobra, teraz tak, jak to... No kurde. Aha. Problem polega, znaczy problem tutaj jest tego typu, mianowicie klawisze WASD znajdują się z lewej strony klawiatury, co powoduje, że muszę grać lewą ręką, czego nie potrafię, ponieważ nie jestem leworęczny. O kurde, no tak. Więc wolałbym mieć jednak klawisze sterujące z prawej strony. <clears throat> Tak, tu nie przejdę teraz. Piąty poziom pierwszy raz włączyłem, więc w ogóle go nie znam. Och, kurde. No dobra, może chociaż kawałek przejdziemy. No kurde, dzień dobry, dziękuję, kurczę, na dzień Dobry, takie coś. Noż cholera. Słuchajcie, oczywiście celem tego filmu nie jest ogranie tej gry, czy też próba jakby przejścia jej, bo ja tutaj nie jestem jakimś specjalistą. Poza tym, tak jak powiedziałem, gdybym miał joystick, to byłoby to dużo łatwiejsze, natomiast ja w tym momencie gram lewą ręką. A jak widzę te strzały, to mi się to kojarzy z grą Rick Dangerous. No i super. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to jakby przechodzenie tej gry dalej nie ma sensu, ponieważ tak jak powiedziałem, tutaj głównie chodziło mi o to, aby wam pokazać link do strony, gdzie możecie sobie tą grę kupić. Także dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.